Dzisiaj razem z pełnomocnikiem okręgowym Prawicy Rzeczypospolitej Tomaszem Głowackim odbyliśmy dwa spotkania na terenie okręgu sieradzkiego, wyborczego okręgu sieradzkiego. Byliśmy w Łasku i w Kutnie. Oba te spotkania były poświęcone przygotowaniom Prawicy Rzeczypospolitej do zbliżających się wyborów prezydenckich i samorządowych. W Kutnie spotkaliśmy się z lokalną strukturą Prawicy Rzeczypospolitej. Pan Marek Drabik, który jest pełnomocnikiem Prawicy w powiecie kutnowskim, zorganizował to spotkanie. Rozmawialiśmy na temat przyszłości prawicy w tym powiecie, przygotowań do wyborów samorządowych. Myślę, że było to bardzo potrzebne spotkanie i było to bardzo owocne spotkanie. Mieliśmy okazję poznać się, wymienić poglądy, wymienić uwagi co do działalności Prawicy Rzeczypospolitej. Ja sam jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego spotkania. Myślę, że było ono również dla mnie bardzo potrzebne i owocne. Jako członek zarządu Prawicy Rzeczypospolitej też jakby staram się zbierać i rejestrować różne uwagi płynące od naszych działaczy z terenu, przekazywać je dalej panu prezesowi Markowi Jurkowi, jak i członkom zarządu. To daje też możliwość pewnej wymiany myśli i rozwoju zarówno naszych struktur, jak i rozwoju ideowego naszej partii. Także chciałbym podziękować i pełnomocnikowi okręgowemu Tomkowi Głowackiemu, jak i panu Markowi Drabikowi, szefowi struktur kutnowskich, za to spotkanie. Bardzo się cieszę, że mogłem do Kutna, a wcześniej do Łasku przyjechać.